Dzień dobry. Chciałbym serdecznie zaprosić studentów, absolwentów i wszystkie osoby zainteresowane rozwojem zawodowym na zbliżające się targi praktyk i staży Politechniki Białostockiej. Tegoroczna edycja targów praktyk i staży będzie miała odmienny charakter niż dotychczas. Motywem przewodnim będą kulisy zawodu. Targi rozpoczną się 20 kwietnia i potrwają przez 3 dni. W ciągu dwóch pierwszych dni będzie możliwość zobaczenia prezentacji kilkudziesięciu uznanych firm z naszego regionu. W ostatnim dniu targów zostanie zorganizowany webinar pod tytułem Tajniki budowy marki i rozwoju kariery za pośrednictwem LinkedIn. W ostatnim dniu również będzie istniała możliwość wykonania profesjonalnego zdjęcia biznesowego. Nasi konsultanci zawodowi będą również służyli pomocą przy pisaniu CV. Wszystkie materiały związane z targami zostaną opublikowane na stronach Biura Karier, na profilu facebookowym biura oraz na kanale YouTube Politechniki Białostockiej. Serdecznie zapraszam na targi.